Dzień dobry kochani, witamy się już w normalnej rzeczywistości. Ja dzisiaj staram się w miarę jakoś ogarnąć od samego rana. To jest genialne rozwiązanie, te kominy, bo to i w szyję cieplej i zawsze można zarzucić, jak już gdzieś się wejdzie na teren, gdzie trzeba mieć, bo na terenach zielonych mieć maseczek nie trzeba, więc jest to kwestia interpretacji przepisów. Moim zdaniem to jest teren zielony, nie ma tu ludzi, więc ja maskę ściągam, tym bardziej jak do Was mówię, bo jest niewygodnie. E, jesteśmy z Azji na spacerku. Azji sobie szuka czegoś, na razie sobie wącha, męczy swój węch, czekamy aż przyjdzie jej koleżanka. I co? Kogoś już wyczuła, bo już stoi w pionie. W każdym bądź razie dzisiaj mam, e, pokażę Wam paczki, bo e, przyszła do mnie paczka z wygraną, e, paletki Pixi. Wygrałam na konkursie w inst- na Instagramie, e, ale to już Wam więcej opowiem, jak już tą paczkę Wam pokażę. Ja już ją rozpakowałam. Chciałam zobaczyć, czy przypadkiem nie doszły uszkodzone, bo paczkę odbierała mi Nikola z paczkomatu. Najlepsze jest to, że paczka do mnie, informację o tym, że paczka do mnie przyszła, dostałam przed wyjazdem o godzinie dwudziestej drugiej, że jest mobilny paczkomat, stoi na drugim końcu Łęcznej e, i żebym sobie tam podjechała między dziesiątą w nocy, o dziesiątej w nocy, po dziesiątej była informacja, że do dwudziestej trzeciej będzie czekał na mnie mobilny paczkomat. No mówię, no przecież po prostu jak ja otworzyłam oczy, ja już spałam. No mówię, no tak, jeszcze tylko mówię, pacz- do paczkomatu o dwudziestej drugiej trzydzieści będę leciała. W każdym bądź razie e, skończyło się to na tym, że nie odebrałam. Później był jedenastego listopada, święto. No i była później informacja, że paczka zostanie doręczona w kolejnym dniu e, pracującym. No i faktycznie, ale my w czwartek wyjechaliśmy wieczor- e, po południu i paczka została umieszczona w paczkomacie o osiemnastej czterdzieści pięć. Więc wysłałam Nikolę po paczkę. Odebrała ją wieczorem. Także paczka doszła, ale wczoraj dostałam kolejną paczkę. Przyjechała, podjechała pani z poczty i widzę, że idzie ostro w stronę naszej klatki. Oczywiście się niczego kompletnie nie spodziewałam. Ja z Azji wracałam ze spacerku, no patrzę się, pani stoi pod moimi drzwiami. No i dostałam paczkę od jednej z Was, od mojej widzki. Tak, Kasiu i Michalinko, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Później Wam pokażę tą paczkę. Także w tym roku u mnie vlogmasy to będą chyba polegały tylko na otwieraniu kalendarzy adwentowych. Od Kasi i od Michalinki dostałam kalendarz adwentowy.
E, nie wiem, co jest w środku. Nie otwierałam pudełka. Pokażę Wam później, jak to wszystko wygląda i Wam więcej opowiem wtedy. Ja byłam po prostu w szoku, jak to zobaczyłam. Nie spodziewałam się kompletnie e, niczego od nikogo, bo no mówię, nikt nie dawał nawet jakichś sygnałów. E, no zobaczymy. Jestem w szoku, dziewczyny, nie trzeba było, bo to naprawdę to jest wydatek, a w święta wiadomo wydatki. No wiem, napisałyście, że było kupowane wszystko wcześniej, ale mimo wszystko jest to jednak koszt. Także będziemy otwierać kolejny kalendarz. Nadal nie mamy żadnego przyjaciela dla Azji. Ja dzisiaj muszę zrobić dokumenty. Ksawery ma dzisiaj jakiś sprawdzian z matematyki, więc gdzieś tam muszę być czujna, żeby nic nie padło, bo raz nam się zdarzyło, że e, internet się przywiesił, e, więc musimy być dzisiaj czujni. E, później co? Muszę zrobić dzisiaj dokumenty i zawieźć do księgowego, bo kończy się już miesiąc pomału do rozliczenia, czas. O, coś już Azji złapała, będzie kopać. Także e, mam troszeczkę roboty. Planuję zrobić ten ryż z jabłkami, bo go nie zrobiłam w końcu wczoraj. Muszę dalej sprzątać. E, no teraz sprzątanie mieszkania to mi troszeczkę zajdzie, bo jest tego strasznie dużo. E, nazbierało się po prostu przez parę dni. Nikola niestety nie stanęła na wysokości zadania. Ja zawsze, jak moi rodzice wyjeżdżali gdzieś na, na dzień, dwa, że wracali i że ja zostawałam sama w domu, to zawsze to mieszkanie to było takie wypicowane, jak oni wracali. Zawsze się starałam podkurzać, pościerać kurze, zatrzeć tak zwane wszelkie ślady po jakichś imprezach. A Nikola niestety tego nie zrobiła. Zostawiła mi totalny bałagan. Także ciśnienie mi podskoczyło i sprzątam teraz. Ale ona swoje też zebrała. Także tak, co by nie było, że tylko dzieci są grzeczne, dzieci też mają te wady. Nie zawsze są takie kochane pod tym kątem, że dbają o to, aby rodzic po urlopie wrócił i dalej odpoczął, bo na urlopie się zmęczył, bo tak to jest u nas, że Polak na urlop wyjeżdża i jak wraca, to dopiero odpoczywa. Dobra, ja się z Wami widzę później. Idziemy z Azji jeszcze pochodzić. Jest fajna pogoda, chociaż miało być o wiele, wiele bardziej słonecznie. Jak oglądałam pogodę będąc w Zakopanem, miało być słońce aż do czwartku u nas, a u nas w nocy padało. Teraz widzę, jest tak zaciągnięte, chociaż się rozchmurza, ale niebo nadal zaciągnięte jest chmurami. Dobra, kończymy. Później się widzimy. Ja właśnie, kochani, przystępuję do mojego śniadania. Wczoraj jeszcze wieczorem zajechałam do Lidla.
Pojechałam za jajkami i za chlebem tostowym, bo tego nie kupiłam, zapomniałam i trafiłam właśnie z mango marakuja pierogi serowe z pomarańczową etykietką. Pytałyście mnie się też, widziałam, były zapytania pod tym, jaki skład ma ten barszczyk, bo ponoć żurek jest taki niedobry. No powiem Wam, że tak jak przeglądam, to nie ma tragedii. Sok z buraków ćwikłowych z zagęszczonego soku pięćdziesiąt osiem procent, woda, sok jabłkowy z zagęszczonego soku, cukier, sól, regulator kwasowości. Więc e, raczej tragicznego składu to to nie ma. No może nie jest to czysty barszczyk, jak samemu się gotuje, ale dla mnie on jest naprawdę dobry. I ja na sto procent kupię jeszcze przynajmniej ze dwa trzy opakowania, bo zobaczcie, co wczoraj dorwałam w Lidlu. Krokiety z pieczarkami i z mozzarellą z pomarańczową etykietką. Tu jest chyba kilogram. I kupiłam dwa opakowania, bo były dwa opakowania na przecenie. E, data ważności jest do dziewiętnastego, więc po prostu one idą do mrożenia. E, I któregoś razu tego jest naprawdę dużo. I któregoś razu po prostu jak nie będę miała obiadu, to wskoczą u mnie właśnie krokiety razem z barszczykiem. Genialne. Dorwałam jeszcze z pomarańczową etykietką z Lisnera sałatkę jajeczną z łososiem i bez etykietki budyń o smaku słonego karmelu z winiary. Więc to dzisiaj sobie myślę wytestuję. To już chowam do zamrażarki. Barszczyk chowam z powrotem do półki, a to wpada dzisiaj na moje śniadanie. Śniadanie dzisiaj pierogi na słodko. Tu już czeka ryż, bo będę robiła ryż z jabłkami. No dzisiaj troszeczkę będzie się działo u mnie w kuchni. No i tak jak mówiłam, tak już Wam pokazuję od razu. Tutaj dostałam taką przesyłeczkę od mojej Wicki i od jej córki, od Kasi i od Michaliny. Najpierw wszystko było zapakowane w dużym pudełku, wszystko było zabezpieczone ładnie. I najpierw pierwsze co, jak otworzyłam pudełko, zobaczyłam najpierw przeczytaj ten list, następnie zobacz przesyłkę. List otworzyłam, przeczytałam, jest ręcznie pisany, co jest bardzo cenione w tych czasach, a nie wszystko komputerem. E, Także Kasia poinformowała mnie, że zbierała już o tym, no, o tym kalendarzu w ogóle pomyślała już dużo wcześniej. E, Myślałam, że ja będę miała taki oryginalny pomysł, ale Kasia o tym pomyślała już w sierpniu, zaczęła kompletować dla mnie e, kalendarz adwentowy. No i jak zobaczyła, że ja robię rozdanie właśnie z kalendarzem adwentowym, tak, to jest od jej córki, od Michalinki Grad. E, I jak zobaczyła, że ja już robię mm, ten kalendarz i robię to w rozdaniu, to stwierdziła, że jest najwyższy czas do mnie wysłać. Zobaczcie, jak one to zrobiły.
To jest po prostu tak pięknie zrobione, to jest wszystko wiązane na trzy wstążeczki. Ja tego nie otworzyłam, bardzo proszę, żeby nie było. Jest to zamknięte, stwierdziłam, że do pierwszego grudnia po prostu nie otworzę tego pudełka. Wszystko zostało zrobione, zobaczcie, to jest pudełko po butach, które zostało pięknie oklejone, przerobione. Jest to ręczna robota, po prostu, nie ma się co oszukiwać. Pudełko jest dość ciężkie. I tak jak widać, wszystkie kokardeczki przepięknie porobione, czasochłonne. No naprawdę jestem w szoku. Ja na początku myślałam, że to jest normalne pudełko takie zakupione w sklepie, później się dopatrzyłam, że to nie jest jednak pójście na łatwiznę i chyba zrobiły mi wyzwanie i chyba też coś takiego zrobię, że po prostu zapakuję to w coś ładnego. Nie wiem, jak to w środku wygląda, czy ja to mogę otworzyć, czy tam są po prostu zapakowane wszystkie produkty oddzielnie, więc po prostu ja tego pudełka nie ruszam. Eee, jedne co czuję, jak otworzyłam pudełko, że jest ono wypryskane moimi ulubionymi perfumami Calvina Kleina Euphorii. Eee, także pachnie pudełko niemiłosiernie i e, zobaczymy. Zobaczymy, bardzo ładne kokardki, bardzo elegancko. I dodatkowo właśnie dostałam od e, córki Michaliny tutaj list, ale tego listu Wam nie pokażę. List jest tajemnicą. List jest w jakiś sposób też niespodzianką dla mamy. I przechodzimy, no więc dziewczyny, bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Michalinko, Tobie odpiszę jak najbardziej. Damy radę. A jeżeli chodzi o kolejne rozdanie, to jest naprawdę mega niespodzianka dla mnie. Ja po prostu mnie zatkało. Wczoraj jak zobaczyłam, to mnie totalnie zamurowało. Przechodzę do kolejnego rozdania, do kolejnej paczki i po prostu nie, cały czas mi tkwi w głowie w ta, że się dziewczyny wykosztowały, bo nawet dwadzieścia cztery produkty kupić po dwa złote to już jest pięćdziesiąt złotych. To nie są małe pieniądze. Także no, ja troszeczkę inaczej do tego podchodzę pod kątem, jak ja organizuję rozdania, dlatego że mi YouTube po prostu za to płaci. Znaczy nie za to, że dla Was przygotowuję, tylko po prostu no, zarabiam na YouTubie, a zarabiam dzięki Wam, więc dlatego to tak e, mam. Kolejną rzeczą, jaką wygrałam, to są dwie paletki e, Pixi. I to są paletki, które wygrałam na kanale. E, rozdanie było robione przez e, Asię z kanału Prawie Idealna i e, Tina H Official. Rozdanie było na Instagramie. Są to dwie paletki, ja już dzisiaj jednej z nich użyłam.
Już momencik, zaraz otworzymy, albo i nie otworzymy, otworzymy. To jest pierwsza z tych paletek. Ja już tą paletkę dzisiaj używałam. Używałam tego bronzera i używałam tego na powieki i tego różu na róż rozświetlacz. Ten chyba będzie dla mnie za mocny, nie mam bladego pojęcia. Pigmentacja tych cieni jest po prostu przepiękna. Naprawdę. Można tego używać właśnie w formie rozświetlaczy, brązerów, ale można też używać jako cieni. Więc ja dzisiaj ten mam na powiekach i te dwa mam na policzkach. To jest pierwsza paletka. Bardzo Wam serdecznie dziękuję, dziewczyny, za to rozdanie. Ja po prostu już od tak dawna chorowałam na Pixi, żeby coś przetestować z tej marki. Mm, więc już dzisiaj miałam możliwość i druga paletka jest po prostu przepiękna. Ciężko mi się otwiera jedną ręką. Druga paletka ma w sobie cztery brokatowe cienie i matowych pięć. Więc jest cudowna. Bardzo mnie interesują te kolorki. Ja szczerze powiedziawszy nigdy w takich kolorach mm, za bardzo nic nie robiłam, ale będziemy testować. Myślę, że jutro zrobię makijaż tą paletką. Dzisiaj była ta, jutro zrobię tą i będziemy testować paletki już od właśnie Kasi. Z Kobo mi się kończą i będziemy korzystać z kolejnych. Także jutro potestujemy ten makijaż, może rano nagram jakiś makijaż. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, także ja Wam zostawię linki w opisie do dziewczyn na Instagrama, do Tiny i do Asi oraz do Asi na YouTube, bo Asia prowadzi kanał Prawie Idealna na YouTubie również i teraz też ma rozdanie, więc wpadajcie, bo można wygrać fajne nagrody. U Asi teraz co jakiś czas się będą pojawiały nowe rozdania, więc serdecznie Was zapraszam, bo są bardzo fajne rzeczy. Tak jak widzicie, paletki Pixi. No ja jestem mega szczęśliwa z tych paletek, bo chciałam, jeszcze choruję na e, kosmetyki z Pixi, na ten tonik taki mocno popularny e, i na, mm, na jakieś tam kremy. Teraz jest taka fajna, P R-owe paczki przychodzą z witaminą C, ale jakoś nikt tych P R-owych paczek nie rozdaje. No nic, trudno, trzeba będzie chyba w końcu zainwestować i kupić, jak już e, zakończę moje testy wszystkich kosmetyków, które mam. Także takie paczuszki do mnie doszły i do zobaczenia później. Kochani, przychodzę do Was teraz z kuchni i mam do Was takie pytanie. W ogóle z kawusią przychodzę. Dopiero co sobie zrobiłam pełen kubek kawy.
I mam do Was takie pytanie, bo muszę dzisiaj jeszcze prawdopodobnie odwieźć ekspres do Lublina. Co za tym idzie, muszę przytargać z lodziarni. Tylko mam takie do Was pytanie. Mam pytanie i nie pytam się, o co chodzi, nie mówię. Czy macie coś do polecenia? Jakiś ekspres? Tylko ja nie chcę słyszeć o Krupsie, bo ja wiem, że są niektóre modele, które um, dają radę i Wam się nie psują, ale ja po prostu jestem zrażona, bo ja jeden ekspres reklamowałam e, pięć razy. I w końcu, trzy tygodnie przed końcem gwarancji, e, serwis stwierdził, że zwrot pieniędzy jest e, podstawą. E, także mm, mam takie właśnie do Was pytanie. Polećcie mi, jeżeli macie jakiś sprawdzony ekspres w domu, który Wam e, działa już przynajmniej rok. Ja nie mówię o ekspresach, które są kupione miesiąc temu, bo takie ekspresy to zawsze działają, chociaż my pierwszą usterkę mieliśmy właśnie po miesiącu, gdzie nam przestał spieniać mleko. E, także myślę, że dużo w ogóle szybciej wypadł, ale to już mniejsza z tym, historia ekspresu jest już zażegnana. Chodzi mi o zakup nowego ekspresu. Rozważamy z mężem, bo w Krupsie jest jeden model, który nam się podoba, ale ze względu na to, że no mieliśmy duży problem z tym ekspresem, po prostu stwierdziliśmy, że Krupsa jednak nie kupimy, bo on ma fajny model, taki sporo droższy od tego, ale tamten model jest bardzo duży. To jest ogólnie ogromny ekspres, on po prostu wielkościowo jest duży. I stwierdziliśmy, że trzeba jednak kupić coś podobnego pokroju. No i tak rozważamy na razie. Dużo pisałam do Asi z kanału Prawie Idealna, bo ona e, robiła zapytanie e, w zeszłym miesiącu, dwa, trzy tygodnie temu na Instagramie o polecenie ekspresu. No i wczoraj mi Asia wysłała właśnie, że Jurę tak każdy poleca. No Jura jest dość drogim ekspresem. Ja rozumiem, że być może on jest fajny, nie mówię, że nie. Osobiście już piłam z dwóch różnych ekspresów Jura kawę. No dla mnie jednak, nie wiem, czy ja bym chciała tą Jurę. Po prostu ten ekspres, który mi się z Jury podoba, jest trochę droższy. Jest sporo droższy od tego, co my mamy, a my nie mamy najtańszego ekspresu. Ja rozważałam właśnie albo coś z DeLonghi, albo z Saeco, ale gdzie nie wejdę na opinię, wszędzie jest tak, że po prostu się psują, że najgorzej, yy, najgorzej działają spieniacze do mleka, a u mnie jest to podstawą w ekspresie. Ekspres musi świetnie spienić mleko. Yy, teraz ten Krupsa ma taką piankę, nawet, nawet nie zauważycie tego.
Nie pokażę Wam, ale ten w Krupsie model, który mamy teraz zastępczy, to jest dokładnie to samo, co mieliśmy. I on taką piankę robi przez pierwsze dwa, trzy do czterech tygodni. Później już ta pianka taka nie wychodzi. Ona już w tym momencie nie jest taka, my go dwa tygodnie używamy. Już nie jest taka, jak była, pomimo że czyszczony jest codziennie, po każdej kawie. Bo nie jest czyszczony raz na tydzień, on jest po każdej kawie czyszczony ten spieniacz. I e, oryginalnymi produktami. A wiem, że niektórzy używają zamienników i te ekspresy po prostu działają. E, także nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Jeżeli macie jakiś ekspres, który świetnie spienia mleko, pomimo już dłuższego użytkowania uważacie, że jest godny polecenia, dajcie mi znać, kochani, w komentarzu, bo naprawdę poszukuję ekspresu. Chciałabym go kupić jeszcze w tym roku. W miarę szybko, bo no ten ekspres po prostu z lodziarni jest ogromny. On mi tutaj zajmie naprawdę bardzo dużo miejsca. Także tak, a ja się teraz wzięłam za gotowanie. E, ogólnie robię ten ryż na mleku, o którym Wam mówiłam, więc jeszcze zaraz będę robiła jabłka. Nastawiłam już ziemniaki, bo mam e, sosik na dzisiaj, więc e, ziemniaki już są, mamy godzinę trzynastą osiemnaście. E, no i jeszcze będę robiła wafle, już sobie naszykowałam i przyszłam do Was z takim testem, bo pokazywałam Wam, że kupiłam szklanki e, do herbaty w Lidlu. No i tak chciałam zobaczyć, czy ta szklanka, taka klasyczna nasza stara szklanka, ma tyle samo pojemności, co ta szklanka, szklanka z Lidla. Więc testujemy, czy szklanka jest szklanką. No nie, no ta szklanka jest większa. Więc o tyle większa jest szklanka od szklanki. Pojemność. Więc wraz tutaj nie będę miała podstawy do robienia ciasta, bo ja zawsze jak mam, że szklankę czegoś, to jest szklanka. To jest normalne, muszę tą pojemność znaleźć, ale to nic, dobra. Będę używała niepełną szklankę w takim razie. Także szykuję już, będę robiła wafle. Do wafli będę robiła mniejszą porcję, zobaczę, czy nie będę musiała dokupić, bo wafle mam tylko jedne. I do wafli potrzebujemy jedną szklankę cukru, jedną margarynę, pół szklanki mleka, trzy cztery łyżki kakao, półtorej do dwóch szklanek mleka w proszku. Ja mleka w proszku w tym momencie używam tego, ale ogólnie lubię mleko w proszku z Krasnystawu, Krasnego Stawu. Jest dla mnie o wiele lepsze, ale teraz tylko to jest wszędzie dostępne, nigdzie tam tego nie mogę dostać. Najczęściej było kupowane w Eklerku albo w Biedronce, teraz w Biedronce jest właśnie to. Oha, już mi się kożuszek zaczyna zbierać. Nienawidzę kożucha. A mój Ksawery uwielbia kożuch. To jest chyba jedyne dziecko, jakie znam, które uwielbia kożuch z mleka. Jak się na budyniu robi kożuch, on po prostu ubóstwia. O, dzisiaj może budyń zrobimy.
Także robię teraz sobie i obiadek, i ryż na mleku. Zaraz będę obiera, obierała jabłka, uprażymy jabłuszka, będą do ryżu na mleku. E, I zrobię w międzyczasie jeszcze e, ten wafel. I później e, jeszcze się biorę dalej za sprzątanie, bo już na razie dokumenty ogarnęłam, e, w ubezpieczalnię ogarnęłam. Co ja jeszcze dzisiaj robiłam? Spakowałam jedną e, paczuszkę do pewnej osoby i, i tyle. I przejrzałam pobieżnie, do tej pory jeszcze nie nadrobiłam wszystkich filmów na YouTubie, odkąd wyjechałam. Tam, nie obejrz- tam obejrzałam tylko jeden film Karoliny Myśliwiec, bo się rano malowałam i akurat e, mąż był zajęty czymś innym, więc miałam te dosłownie pół godziny, żeby e, obejrzeć film. I to był jedyny film, który w Zakopanem obejrzałam, a tak nie oglądałam kompletnie żadnego, w ogóle nic nie oglądałam na YouTubie. Więc mam zaległości, a zaległości. Wczoraj obejrzałam, dzisiaj rano obejrzałam Anię z My Beautiful Life. E, świetnie ci idą te puzzle, kochana. Jesteś rewelacyjna. Ja w takim tempie to w życiu bym tego nie ułożyła, bo mi te puzzle na trzy tysiące elementów to ponad pół roku zajęły. I właśnie nie jestem pewna, przed którymi świętami je zaczęłam układać, czy przed Wielkanocnymi, czy przed Bożego Narodzenia. Ale chyba na święta wielkanocne zaczęłam układać te puzzle. Więc tak naprawdę e, genialnie Wam idą te puzzle, po prostu błyskawicznie mkniecie. To jest tylko tysiąc elementów mniej, ale, ale już ile macie. Ja do takiego etapu bardzo długo e, szłam. Także tak, fajnie. Uwielbiam puzzle. Mam jeszcze jedne na tysiąc elementów, które myślę, że na dniach rozłożę. Mm, wezmę się, ale już teraz będę używała właśnie tej maty, albo może i dzisiaj jeszcze je rozłożę, zobaczę. Dzisiaj jeszcze muszę ogarnąć mieszkanie, bo jutro znowu ktoś przychodzi oglądać mieszkanie, e, więc muszę je troszeczkę jeszcze bardziej ogarnąć. Już w miarę posprzątałam, ale, ale to na razie jest tak, wiecie, powierzchownie ogarnięte. Więc dobra, ja dalej biorę się za gotowanie. Nie będę się rozpraszać, bo zaraz pewnie gdzieś coś zrobię. Biorę się za robienie wafli. Przepis na wafle zostawiam Wam w opisie. Także, bo ostatnio ktoś mnie prosił z Was, jakaś widzka do mnie pisała, żebym dała przepis na wafle, jak robię wafle. Także zostawię w opisie jak najbardziej. Zawsze wychodzą. Tylko kwestia tego mleka. Z tym mlekiem, bo każde mleko inaczej gęstnieje, więc musicie uważać, dozować. Szklanka półtorej, maksymalnie dwie. Jak miksujecie, to musicie uważać. Ja Wam później jeszcze mm, może coś tam pokażę, jak będę robiła tego wafla. Na razie się skupiam na obiadku i na e, ryżu na mleku. No i kochani, zaczynamy robić. E, dajemy wafle, dajemy całą margarynę.
To jest jedyna rzecz, do której ja używam margarynę. Dodajemy pół szklanki mleka i dodajemy mm, cukier, szklankę cukru. I to wszystko wstawiamy na gaz i tak robimy. Gdzie my tu mamy światełko? Tutaj coś da, nic nie da. No coś tam może da. Tutaj już mi się zrobił ryż. Dzisiaj się wzięłam na sposób. Ostatnio mi ktoś powiedział, żeby ryż podgotować, zalać mlekiem, zagotować mleko i wyłączyć, przykryć pokrywką. I tak zrobiłam i powiem Wam szczerze, jest fenomenalny, bo mi się nie zbił, nie posklejał, fajnie wchłonął mleka tyle, ile trzeba. Jest przepyszny. Teraz jeszcze tylko muszę uprażyć jabłka. Także zobaczymy, jak to będzie. Bo powiem Wam szczerze, że jestem lekko nieprzytomna. Po prostu mamy godzinę piętnastą pięćdziesiąt trzy, a mnie tak e, gigantycznie złamało spanie. Pomimo że wypiłam z Wami kawę, e, zrobiłam ten obiad, dokończyłam, zjadłam, wyszłam z Azji na szybciutki spacer, e, wróciłam i po prostu momentalnie tak mnie spanie złamało, że się drzemnęłam prawie godzinkę. I jestem nieprzytomna, po prostu nie bardzo kontaktuję, co się dzieje. Także biorę się za robotę, zrobię zaraz tą masę do wafli, przełożę tego wafla, uprażę jeszcze jabłka, chociaż e, zastanawiam się, bo w sumie mam tyle tych dżemików, może jednak nie będę tych jabłek robić prażonych, bo mam e, i te dżemiki wszystkie e, jagodowe i e, malinowe jakieś i te mm, z ajrkoniakiem truskawka, więc może to po prostu dodam tylko sobie do tego. Zobaczymy, chociaż ja zawsze jadłam z jabłkami. Nie, no dobra, zrobię. Tyle jabłek kupiłam, trzeba zrobić. Także biorę się za obieranie jabłek i będę jeszcze prażyła jabłka. No i kochani, mi już e, tutaj wszystko wystygło. Azji też się z wami wita. Bardzo proszę, jest. Cześć Azji. Daj głos. Daj głos. Daj głos. Super, dobry pies. Jeszcze raz daj głos. No, daj głos. No daj głos. Pięknie. To było dzień dobry. Także e, mi już tutaj wystygło wszystko. Przesypujemy teraz mleczko. Tak, Azji, każdy wie, że ty tu jesteś. Półtorej szklanki. I już będziemy miksować, najwyżej będziemy dorzucać.
Tu mi się smażą pieczarki, bo e, będę robiła dzisiaj na kolację zapiekanki. Wczoraj ich nie zrobiłam, więc będą dzisiaj. Tam jest jeszcze sos nieposprzątany po obiedzie, bo mój mąż jeszcze nie wrócił z pracy, więc jeszcze będzie jadł. Azji! Dobra, to wiercimy. Jeszcze troszeczkę. I gotowe. I przekładamy wafle. Także widzimy się za chwileczkę. No i już u mnie, kochani, wafel zrobiony, przełożony. Teraz czekamy, aż nabierze swojego, swojego formatu. Troszeczkę mi masy zostało, ale na jeszcze jednego zabraknie, więc wyciągnęłam wafle ryżowe. Smarujemy i jemy. Także ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za dzisiejszy dzień. Dziękuję, że zostaliście. Eee, zapraszam do subskrypcji nowe osoby, które jeszcze nie subskrybują kanału, do łapek w górę, do komentowania i żegnam się z Wami. Życzę Wam miłego dnia, przede wszystkim zdrowia. Trzymajcie się cieplutko. Azji również się z Wami żegna. Buziaki, pa!